O, a tutaj to ktoś nagrał tego vloga z tej restauracji, w której ja byłam.
Co jadłam w
I ta, ja nie wiem, może ja jestem jakimś zwykłym psiurem, który nie ma żadnego poczucia gustu. Jadła te wszystkie rzeczy, po których ja się prawie pożygałam i chwaliła i mówiła, że to było najlepsze, co w życiu jadła.
restauracji z gwiazdką Michelin? Restauracja nazywa się Nuta i znajduje się w Warszawie. Ci, co mnie obserwują, wiedzą, że byłam tam aż przez trzy tygodnie na stażu kulinarnym i naprawdę, czyli takie małe przystaweczki, wprowadzenie do posiłku, dostaliśmy
Dobra, kto pytał? O, to! To było tak paskudne. Ta piana była taka gorzka i jak to zjadłeś, to miałeś wrażenie, że zjadłeś kurwa popielniczkę. To było tak...
włoskie smażone pierożki panzerotti z pianą migdałową. Do tego była sałatka caprese, ale w formie bezy. Później była tarta ze szparagami i
O nie, to ta tarta ze szparagami to było to, po czym się prawie pożygałam. To ta piana kurwa na górze. To było paskudne.
pianą z koziego sera. To było obłędnie pyszne.
Ja miałam odruch wymiotny. Naprawdę.
Następnie była interpretacja włoskiego dania vitello tonato i to był tuńczyk owinięty wołowiną.
To było dobre.
Kolejny był oscypek, czyli brioszka z kremem z oscypka owinięta guanciale i posypana truflą.
To też było dobre. Ale to kurwa coś, co tu jest podane, to był kurwa jakiś wódka z sokiem z y, ogórków. Ta, ta szklanka, co była wcześniej. I to było do tego. Potem też się chciałam pożygać.
To był obłęd. Na dodatek zjedliśmy
To, to była kurwa mizeria, a to z zewnątrz to jakbyś miał czekoladę, tylko to wszystko to była kurwa mizeria. Chrupiąca mizeria. Paskudne.
mizerię, która aż pękała w ustach. Dobra,
A to jest najlepszy element. Chleb.
lecimy dalej. Dostaliśmy pieczywo focaccia panettone, czyli włoska
I to, to był zajebisty chleb. I to był dobry chleb. Zjadłabym go jeszcze. I to jest jedyna rzecz stamtąd, którą jeszcze kiedyś chciałabym zjeść. Chleb.
świąteczna babka, ale w tym wydaniu na słono z serem pecorino romano. Do tego były
I to masło, to masło było takie dobre. To było zwykłe kurwa masło, a to było takie jakieś zajebiste masło.
podane dwa rodzaje masła, jedno podwędzone, a drugie z czarnym czosnkiem. Pieczywo jest na najwyższym poziomie.
Z czarnym czosnkiem.
Zaczynamy teraz kolację. Jako pierwsze danie dostaliśmy bałtycką troć z chłodnikiem. Jako kolejny był pieróg dim sum z farszem z ziemniaka i naszym polskim kawiorem Antonius.
Ten pieróg był spoko.
To było przepyszne. Makaron inspirowany japońskim makaronem soba, czyli makaronem na zimno.
To było zimne i nie było dobre.
Podany był z homarem i krabem. Drugi makaron zaś był na ciepło i to było istne niebo w gębie,
Tu zrozumiałam, że nie lubię ośmiornicy. Myślałam, że też się pożygam.
czyli tak zwane leczo. Intensywny sos, bardzo dużo smaku, do tego ośmiornica, chrupiący boczek i przegrzebki. To było moje ulubione danie. Następnie kurczak z marchewką
To było paskudne, też się chciałam zażygać.
i groszkiem. Dania mogą brzmieć zwyczajnie, ale gdy przyjdą, za każdym razem będziemy zaskoczeni. Mamy pierożka inspirowanego indyjską samosą oraz kremowe pire z truflą. Pod spodem groszek i marchewka. Ostatni był sandwich, no i teraz desery.
To coś do picia też było paskudne.
Taki fun fact, do trzech dań dostajecie napój, który ma współgrać razem z daniem. Na początek była deska serów, do niej był shot zimnej gruszki z pianką z gorgonzoli. To
To było też tak paskudne, że się chciałam zżygać.
było obłędnie boskie, tylko najważniejsze jest to, aby wypić to na raz, ponieważ mamy zimne i ciepłe, to się tak świetnie łączy. Do tej
Omg, zimne i ciepłe. Ło, jakie boskie połączenie. Zimne i ciepłe. Obłędne połączenie, no way.
deski serów były lody z bergamotki, to jest taki owoc, tutaj macie zdjęcie, ser pecorino romano, kawior z miodu i pieprz.
Ta, kurwa, do jakiegoś owoca ser pecorino romano, który jest, kurwa, tak słony i mocny. Z tym, z tym owo- Bleh.
Później jogurt z rabarbarem i pistacjami z ciastem
Tu, kurwa, jedno coś z tego zjadłam i powiedziałam kelnerowi, że już tak się najadłam, że już nie mogę zjeść deseru.
francuskim. Jeszcze dostaliśmy takie ciasteczko z czerwoną pomarańczą. No i teraz
To też próbowałam zjeść, ale jakieś takie, kurwa, eh.
zaczynamy jeszcze takie małe deserki. Czekoladka a la Ferrero Rocher, tarta
Ta czekoladka była tak gorzka, że w życiu to, kurwa, koło deseru nie powinno stać.
z malinami, panna cotta kawowa i na koniec deser tiramisu w formie bezy ze świeczkami, bo to była nasza rocznica i na pewno
Ja nie dostałam tego na koniec, bo powiedziałam, że po prostu chcemy tam przyjść, a nie ten.
będziemy wspaniale wspominać tą kolację. Definitywnie polecamy.
No cóż, jak mogliście zobaczyć z mojej opinii, może nie tak definitywnie. Wnioskuję, że się nie najadłaś. Tylko tylko przez to, że wywołano we mnie tak często odruch wymiotny, nie miałam później ochoty już na żadną inną kolację, więc kurwa po części się jakby najadłam. Było się zżygać, byłam w butach na obcasie i siedziałam na samym końcu sali i nie zdążyłabym dobiec do toalety, bo yy, nie dałam rady ustać na obcasach po tym udarze jeszcze wtedy. A jaka cena? Już ci pokażę, jak się to ogarnie.
Ci, co mnie obserwują, wiedzą, że byłam tam na stażu kulinarnym i na tam iść, bo jedzenie jest nieziemskie. Do wyboru są dwa menu: Virtuoso za czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych i Maestro za pięćset dziewięćdziesiąt
Ja wzięłam ten za pięćset dziewięćdziesiąt pięć i Remek też ten za pięćset dziewięćdziesiąt pięć. A jeszcze, nie dos- jeszcze napoje były osobno liczone. Więc jak sobie wzięliśmy, nie wiem, wodę czy coś, to to było osobno liczone. No powiem tak. Po tamtej kolacji doceniłam jakby cenę za McDonald's na przykład. Doceniłam bardziej. Mówię, kurwa, wydasz trzy dychy, ale się najesz, nie? Ty płaciłaś, a oni jej płacili, dlatego inna cena. Dlaczego jej płacili, a ja płaciłam? Bo nagrała TikToka? Sponsorowane to było?
Nuta i znajduje się w Warszawie. Ci, co mnie obserwują, wiedzą, że byłam tam aż przez trzy tygodnie na stażu kulinarnym i naprawdę warto tam iść, bo jedzenie jest nieziemskie. Do wyboru są dwa menu: Virtuoso za czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych.
Nie. Ale ona tam pracowała, może dlatego mówi, że super, bo kurwa głupio powiedzieć, że pracowała w miejscu, gdzie można się pożygać po drugim daniu.